Siemaneczko moi mili, witajcie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj mała aktualizacja, co się dzieje z moim ciągnikiem. O, proszę, porozkręcałem trochę. Ci, co oglądają kanał, wiedzą, że to było zupełnie zabudowane. Zabudowy są wszystkie tutaj, z podnośnika, spod fotela. To jak widzimy tu, jak widzimy tu, wszystko jest jak najbardziej demontowalne, tak jak mówiłem, tylna, dolna szybka. Sam proces rozkręcania nie trwał długo, z pół godzinki, może do godzinki maksymalnie. Wszystko tu rozkręciłem do pozycji takiej oryginalnej, że miałem wszystko na wierzchu. No i co? Yy, rozkręcę, rozkręciłem to dlatego, że mi ten przekaźnik latał, luźno kulka wyskoczyła. I jak się okazało, moi drodzy, przyczyną tej całej awarii było to, że tu się te, te zabezpieczenia obcięły na łożysku tym tylnym womu. No i ten wałek się wysunął w tą stronę minimalnie i tam przez to się to rozminęło, kulka wyskoczyła, sprężynka. Sprężynkę kulkę znalazłem w skrzyni magnesem, także nie ma, nie ma problemu, nigdzie tam się to nie dostanie. Co więcej, tutaj będziemy działać, słuchajcie. Przy okazji, jak już mam rozkręcone do tego, do tego przekaźnika, do womu, to też miałem problem z zapowietrzającym się układem podnośnika. Objawiało się to tym, że tur bardzo długo reagował i bardzo był miękki, jak, jak bardzo, bardzo. Ma to swoje plusy, bo po dołach jak jechałem, to on fajnie tam sobie amortyzował, ale to aż za bardzo, bo jak coś podnosiłem, to stał, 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 stał i nagle wyrywał, bo te powietrze tam się sprężało, nie? Dodatkową, dodatkowym minusem było to, że podnośnik bardzo szybko opuszczał, ale do tego za chwilę przejdziemy. Yy, przyczyną prawdopodobnie tu był ten o-ring. Tu jest taki o-ring, tu wchodzi króciec od pompy, która ssie tędy olej i przez to ona zesysała bokiem powietrze. No i, no i efekt był taki właśnie, że było cały czas powietrze w układzie. Yy, nagrałem moment spuszczania oleju, to znaczy odpaliłem ciągnik, przelew do bańki i pompa tłoczyła olej do bańki zamiast z powrotem na skrzynię tutaj. Więc wrzucę w tym momencie ten urywek filmu, zobaczcie jak powietrzem pluje cały czas. Dobra, mamy to. No i tak, yy, co działamy? Akumulatory. Miałem problem z odpalaniem mocny, że cały czas trykał mi rozrusznik, tak jakby były niedoładowane. Mm, jak się okazuje, problemem prawdopodobnie było to, że tutaj kable na tych śrubunkach przy klemach, zobaczcie, nie wiem, czy to widać na, na nagraniu, te kable tutaj latają wszystkie, wszystkie dosłownie, przy każdej klemie Przy każdej klemie, o, nie wiem, czy to widać, ale rusza się całe, całe te druciki wszystkie chodzą. Masę to już praktycznie mogłem rękami wyjmować, wkładać, tak luźno była do karoserii, więc lipa. No i mordowałem te akumulatory prostownikiem co chwila, bo myślałem, że nie doładowuje mi alternator. W efekcie czego się wygotowały bardzo mocno. Na te dwa akumulatory, żeby uzupełnić wodę w nich, to zużyłem tyle wody, zobaczcie. O, prawie piątka poszła. No, także ładnie. Zobaczymy, naładuję je i zobaczymy, jak będą działać, to dobrze, jak nie, to trzeba będzie kupić następne. Jak sobie poradzimy z tym tematem, z tymi kablami? Kupiłem nowe kable i już takie zaprasowane, bo skręcę to i to znów się puści za jakiś czas i będzie luźno. To jest od sześćdziesiątki masa akurat, z tego co mi tam mówił w Agromie. To jest łączący między akumulatory. C trzysta sześćdziesiąt też. O, C trzysta sześćdziesiąt, ciekawe czy będzie długość pasowała. A to jest od M-ki. Zobaczcie. Pyk. Nie, nie chcę wyostrzyć. No nieważne, jest od M-ki. Dlaczego od M-ki? Od M-ki jest dlatego, że te trzydziestki starsze, starsze, no to jest przed M-ką, to jest osiemdziesiąty piąty rok, to miały plus na masie, więc, więc kabel ten do, do rozrusznika miałby klemę ujemną, nie? A żeby miał dodatnią, to to musi właśnie być od M-ki, tam gdzie fabrycznie był minus na masie, nie? No i dobra. Co tu więcej? Czujnik stopu będę przerabiał jeszcze tam na inny, ale to może kiedy indziej o tym. A, i podnośnik. Co z podnośnikiem? Tuningujemy go, to znaczy wywalamy oryginalny cylinder, wstawiamy taki zestaw zmodernizowany. Powiem za chwilę o tym, jak tam poskręcam trochę ten przekaźnik i to wszystko, wyjmę ten cylinder, rozbierzemy sobie to na czynniki pierwsze, pokażę na, na czym polega różnica. I, i, i co? No i tyle. I za chwilę będziemy omawiać. Pompa Hylmeta. Nie pokazywałem jej jeszcze, taką zamontowałem. Mam tu napisy gdzieś na niej, bym pokazał? Nie mam. Nie ma żadnych napisów, przynajmniej nie widzę. Może ma od dołu, ale w każdym razie jest yy, w stanie, oceniam na taki jak w dniu montażu. Żadnego luzu wzdłużnego, osiowego, nic. Sztywno bardzo się kręci. Także fakt tego, że jest yy, filtr, ten do, dokładny taki, olej ładny. Efekt jest taki po prostu, że pompa, pompa nie dostaje po, po tyłku i, i będzie chodzić i chodzić, mimo tego, że jest aluminiowa. Nie wiem jak, z czego są te gładzie tam w środku w tych trybikach, ale podejrzewam, że też pewnie aluminiowe. No, także jestem zadowolony z tej aluminiowej pompy. Bałem się, że ona się wy, wyszlifuje moment od właśnie zabrudzeń w skrzyni biegów, ale jeździłem, już jeżdżę ze trzy lata na niej. Tak, i z tego dwa lata w sumie bez filtra tego dokładnego i, i o dziwo jest jak nowa, także spoko. Dobra, i co tu więcej? Tyle chyba.
Będziemy sobie tutaj dalej składać i za chwilę wracam, omówię te cylindry, czym się różnią. No i tyle. O, a tu jest jeszcze ten, ten filtr, nie pokazywałem. Ten dokładny, on jest na powrocie z zegarem na wejściu i, i w chwili, kiedy ten filtr się zabrudza, no to ciśnienie na zegarze wzrasta, widzę, że jest już bliski zużycia, zapchania, no i po prostu go wymieniam wtedy, tak? No, także za chwilę wracamy i po, pogadamy o tych cylindrach. Dobrze, moi drodzy, mamy poskładany przekaźnik, włącznik, wszystko co nam potrzeba, żeby działało. Teraz wyjąłem tłok, cylinder z mojego korpusu podnośnika tutaj i mamy mój zestaw, który zdemontowałem z ciągnika, plus tutaj mamy ten zestaw, który kupiłem, zmodernizowany. I teraz tak, po kolei. Cel jest taki, żeby po prostu ten podnośnik nie opuszczał, bo opuszczał bardzo mocno. Głównym problemem opuszczania było to, że trzy takie powody były w sumie. Jeden to był taki, że się zapowietrzał układ, dwa rzadki olej, a trzy wada konstrukcyjna polegająca na tym, że tu są zastosowane metalowe pierścienie, które no nie są w stanie idealnie uszczelnić i co by nie robił z trzydziestką, z podnośnikiem w tym zestawieniu, zawsze mniej lub bardziej będzie to opuszczało, tak? U mnie z racji tego, że rzadki olej opuszczało bardzo, bardzo szybko. I teraz tak, modernizacja polega na tym, żeby zastąpić te metalowe pierścienie takimi gumowymi, materiałowymi z tworzywa sztucznego. Problem polega na tym, w tym zestawieniu, że tu jest taka dziurka. O! I normalnie działa to w ten sposób, że tłok, będąc wypychanym od tej strony przez olej, dochodzi do tego otworka i po prostu wylewa się na bok przed pierścieniem już olej i on wyżej nie podnosi. I to jest taki maksymalny punkt zwrotny tego tłoka, gdzie on po prostu no, jest najwyżej podniesiony jakby, tak? No i teraz tak, jeśli zastosujemy taki tłok, znaczy uszczelki, bo takie uszczelki moglibyśmy założyć na ten tłok, nie ma żadnego problemu, tylko co się stanie? Jeśli włożymy ten tłok tutaj, czy tam same pierścienie, podniesiemy do końca, guma jak to guma, plastik jak to plastik, zostanie wepchnięty w tą dziurę tutaj i w momencie opuszczania po prostu się zetnie. Czyli to będzie jednorazowe takie wow. Czyli dopóki byśmy podnosili tylko w zakresie tutaj, wszystko by działało. Podniesiemy do otworu na maksa, zetnie się uszczelniacz, dziękuję. Dziurki są generalnie po obydwu stronach. Jest, dobra. I tak, nie możemy zrobić tego tak, bo się będzie ścinało. Trzeba zastosować tłok bez dziurek. Myślałem początkowo, żeby tak zaspawać słabo, bo to żeliwo chyba. Więc myślałem, żeby to nagwintować na jakiś gwint, wkręcić śrubę i od środka roztoczyć na gładko, tak jak, tak jak jest ten, żeby to po prostu się nie ścinało.
Ale trochę to zabawy, tokarzowi trzeba by zlecić, jakieś tam pieniądze trzeba by wydać, też nie wiadomo, czy to by było idealnie gładkie. Po czasie mogłoby tam różnica jakieś, nie wiem, pod wpływem temperatury jakiś zadzior by powstał, cokolwiek. Taki uszczelniacz bardzo łatwo zerwać. Idąc dalej, eliminując te otworki, trzeba zrobić jakiś ogranicznik, żeby tłok po prostu nie został wypchnięty za daleko. No to trzeba zrobić coś takiego. Nie wiem, czy to będzie widać, kurczę. O! Zabezpieczenie typu Seger. Mamy, widać, na końcu. Zamiast tych otworków. Tych otworków już tutaj zaraz przyłożymy, pokażemy. O! Jest otworek, nie ma otworka. To wygląda na fabryczny odlew bez otworka. Po prostu na pewnym etapie produkcji nie został odwiercony otworek, bo to jest odwiercony otworek po obu stronach na pewnej wysokości tulei. Tutaj nie został on wykonany po prostu. No i mamy taką tuleję fajną bez otworka, nadającą się pod tłok. Ten z uszczelniaczami gumowymi. Teraz co do samego tłoka. On jest trzypierścieniowy. Dwa gumowe plus jeden metalowy. Z tego co widzę, znaczy wygląda mi to na tłok z C trzysta trzydzieści pięć, czyli nie jest to żaden wymysł na potrzeby teraźniejszych kurczę odbiorców, żeby to nie puszczało, tylko po prostu to jest wzięte z wersji eksportowej trzydziestki. Yy, metalowy pierścień tutaj potrzebny, niepotrzebny, no nie wiem. No bez niego wydaje mi się też by działało, no ale tak sobie udziwnili, niech tak będzie. No i właśnie, jeszcze jedna sprawa. Dlaczego się nie zdecydowałem na tuning? Bo jak to przyłożymy i ten tłok jest niższy, zobaczcie. A ja kombinowałem z tym, że jakby ustawić go do maksymalnego podniesienia, to tu już nie ma miejsca na seger, żeby jeszcze na tokarni zrobić rowek na seger. Trzeba by ten tłok zebrać trochę. A tutaj w tym tłoku jest fajnie zrobione, bo jest głębiej, głębiej ten punkt wyparcia i można tutaj śmiało segera zrobić, obniżyć go trochę. O, i to wszystko wygląda tak, jak wygląda. Zobaczcie, akurat jest centymetr niższy. Mamy miejsce na, na seger. A co do działania tego, to zobaczymy. Nie wiem, jeszcze tego nie... Gdzieś tam w necie słyszałem, że tak robią, ale czy to działa, czy nie działa. Generalnie koszt takiego zestawu, ja za to zapłaciłem chyba trzysta złotych plus wysyłkę. No i, no i, no i, no i wygląda to w miarę, w miarę sensownie. Czy to będzie działać? Myślę, że będzie. Uszczelniacze, no wszystko zależy od tego, z jakiego to jest materiału te uszczelniacze, jak długa ich żywotność po prostu będzie w tej gładzi tutaj cylindra, tak? Także co, biorę się za składanie. Jeśli chodzi o sam test, to już myślę, że w innym odcinku po, po jakimś tam czasie użytkowania się wypowiem, bo, bo też nie chcę tutaj tego przechwalać albo, albo z góry zakładać, że to nie będzie działać, bo to różnie może być.
Także ocenimy po czasie, żeby tutaj nikogo w błąd nie wprowadzać. I to by było chyba na tyle. Także dzięki za oglądanie. Jak Was temat interesuje, jesteście ciekawi, czy to będzie działało, to subskrybujcie kanał, obserwujcie, łapy w górę, żeby, żebym wiedział, że się podoba, że warto nagrywać dalej. Także do następnego, trzymajcie się, cześć.